Które mleko jest najlepsze? To zwykłe, wysokobiałkowe, a może to z niską zawartością tłuszczu? Otóż żadne z nich. Producenci jak zwykle robią wszystko, żeby zachęcić konsumentów do zakupu swoich produktów. Dla tych, co lubią białko, mają produkt wysokobiałkowy, a dla tych, co się boją tłuszczu, mają mleko niskotłuszczowe. To absolutnie niczego nie zmienia, ponieważ wszelkiego rodzaju produkty wykonane z mleka są po prostu szkodliwe dla naszego zdrowia. Więc jeżeli cierpisz na jakąkolwiek chorobę autoimmunologiczną, powinieneś unikać produktów pochodzenia mlecznego. Jeżeli masz częste bóle lub migreny, nie powinieneś spożywać produktów mlecznych. Jeżeli masz raka, nie powinieneś spożywać produktów mlecznych. Jeżeli masz problemy z jelitami, również nie powinieneś spożywać produktów mlecznych. Jeżeli masz jakąkolwiek chorobę, której chcesz się pozbyć, powinieneś znacząco ograniczyć ilość nabiałów w Twojej diecie. Jeżeli potrzebujesz czegoś, co zastąpi Ci mleko, zawsze możesz wybrać napoje zrobione z ryżu, kokosa, migdałów albo owsa. Oczywiście pamiętaj o tym, żeby czytać składy i wybierać te bez sztucznych dodatków. Te napoje są znacznie bezpieczniejsze dla Twojego zdrowia.